Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj znów zagrałem sobie w mapkę przygodową. Autor McHishi, ustawienia i fabuła. Jesteś Jack, lubisz przygody i pewnego dnia dowiadujesz się, że z muzeum został skradziony kieł wilkołaka. Musisz odnaleźć kieł, który znajduje się w piramidzie Banacho. Także zaczynamy. Odnajdź piramidę Damacho. No dobra, trzeba znaleźć tą piramidę Damaszo. Biorę rzeczy z beczek, podążam ścieżką. To weźmy rzeczy z beczek, zegar, butelka wody i pieczony schab. Ścieżką, czyli tutaj. Tu jest jeszcze jakaś beczka. Plemię Damaszo. Przeczytajmy to więc. Udało się, ukradliśmy kieł wilkołaka. Nareszcie po wielu próbach jesteśmy w naszej wiosce i mamy kieł. Wiemy o tym, że możemy dzięki niemu stworzyć miecz złego kła i zabijemy wszystkich oprócz naszego plemienia Damaszo. Tylko ciekawe, czy ktoś do nas przyjdzie, aby go nam odebrać. No cóż, jesteśmy gotowi. Teraz znów mamy ścieżkę, tak? Tutaj coś jest jeszcze? Nie widzę. Także idziemy znów tą ścieżką. Czyli pewnie tędy. Tam jest jakaś jaskinia, może znajdę coś ciekawego, rozejrzę się tam. To idźmy do tej jaskini w takim razie. Ach, ła, moja głowa, to pułapka, pewnie zostawili ją plemię Damaszo, ale widzę tu jakieś kraty, może znajdę tu coś do zniszczenia ich. No, takie coś mieliśmy też w poprzedniej mapce, którą graliśmy na ostatnim filmie. Tam coś jest może? Raczej nie. Muszę tutaj znaleźć coś. O, jest, jest, jest. Odłamek pryzmarynu. Także tutaj trzeba zniszczyć te kraty. No i zniszczone. Możemy iść dalej. Odznajdź drogę wyjścia. Trochę tu ciemno. O, teraz widać. Coś tutaj znalazłem. Żelazna siekiera. Może się przydać. Tutaj może. Coś znalazłem. Tu pewnie jest wyjście. Muszę znaleźć coś, aby zniszczyć te deski. O, tak się składa, że mam już coś, żeby zniszczyć te deski.
No i możemy iść w górę. Plemię Damaszo. Tom, co ty tu robisz? O hej Jack, dobrze, że cię widzę, słuchaj. Ja chcę zdobyć kieł. Ja akurat nikogo nie mam w wiosce. Piramida jest, jak idzie się tą ścieżką, tyle że skręciłem nogę, ponieważ próbowałem dostać się do magazynu tego plemia, który jest na prawo, ponieważ trzeba tam dojść parkurem i spadłem, więc zrób to. Ty musisz znaleźć tam kilof, w którym będziesz mógł zniszczyć mur około do wejścia piramidy. Powodzenia. Okej, dzięki, do zobaczenia. Tutaj trzeba wejść do tego magazynu. Prawie. Ach, jest. Teraz wystarczy tutaj zeskoczyć, tak? Jeszcze się rozejrzę. Czy tutaj czegoś nie ma? W tym drzewie może? Nie, raczej nie. Także wskakujemy tam. I tu jest pełno... Ło! Tu jest pełno beczek na dole. I jest kilof. No dość sporo tu ich jest. Ale jak są, to bierzemy. Tu i tu. Tu mam równo stack. Także teraz możemy wyjść stąd. Jest przycisk. I idziemy do piramidy. Będziemy mogli teraz zniszczyć sobie ten murek. No i wchodzimy. Koniec mapy. Dzięki za przejście mapy. Automapy McHishi. Zostaw diaksy na minecraftmapy.pl. W opisie znajduje się link do tej mapy, także możecie zostawić diaksa. I zasubskrybuj kanał autora. Mapka była fajna, tylko znów musiałem się trochę męczyć z tym parkurem. Ech. No ale cóż, przynajmniej sobie trochę poćwiczę. No a w tym odcinku już było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, kto się stał na kanale. Także no co. Ja się z wami żegnam. No i pa. Pa.